Siemanko widzowie, jesteśmy w odcinku, nawet się nie bez przywitania. Filipa nie ma w Fall Guys, tylko będziemy go słyszeć na linii. Tutaj.
Siema, Enio.
Filip nie widzi, jak gramy, ale to trudno, wy obejrzysz sobie już na odcinku, tak? Bo to nie może być tak, że Filip, który ze mną uczestniczy, nie ogląda odcinków, tak? Tak, oczywiście, nie może być tak.
Wcale to nie jest tak.
Dobra, powiem, że nawet oglądasz, nie? Ale na wszelki wypadek trzeba tutaj raz musisz oglądać, żeby zobaczyć, nie? Więc... No nie no! Nienawidzę tej mapy! Nie no, widzowie, odpadniemy w pierwszej rundzie, bo ta mapa jest upośledzona. Dobra. Wreszcie przeszłem to pierwsze! Matko, jak się cieszę! No kurde, to jest... Jajca są.
Nie. Szaro, szaro to nie liga wybijaj.
Dobra, lecimy, lecimy. Dobra, jest chyba. Nie, nie. O matko. O matko. Dobra, ale nie, no jak oni już się kwalifikują, a ja jestem na... <laughs> No chyba jaja se robią ze mnie. Dobra, jest środek. Nie muszę bokiem. Dobra, ej. Nie, mam bardzo małe szanse, ale jakieś tam mam. I widzowie w ogóle... Ja nie wiem, jak zobaczę widzowie na pewno jak youtubera jakiegoś live, to będę nagrywał customa. Jak będę, więc wtedy będzie warto oglądać. A my jednak się zakwalifikujemy. Powinniśmy, tak? No tak, no. Jest, dobra. Ależ comeback, widzowie. Widzowie i na pewno ten custom jest możliwe, że pojawi się z Filipem i Filip też będzie na tym customie.
Więc pamiętajcie. Możecie ciągle otwierać mój... Jakby nie no, w sumie nie. Po prostu. Ej, czekaj. Nie no, co jest? Wylosowało Slime Climb, ale to nie jest tryb. Co jest? Widzowie, bo jest taki tryb teraz Slime Climb, co grałem czasem. I widzowie ogólnie, co ja dawno nie widziałem tej konkurencji w normalnej grze, ale teraz się pojawiła. Ale fajnie. Filip, a w ogóle czemu się tam nie odzywasz?
No co mam mówić, jak ja nic nie widzę? No, co mam mówić, jak nie widzę?
No po prostu możesz komentować dla widzów, po prostu jakby nie komentować, tylko obgadywać różne tematy.
Ale ja cię chyba.
<laughs> Mam nadzieję, że widzom to wystarczy.
Napiszcie hashtag, napiszcie w komentarzach hashtag,
Ale nie, ale czekaj, to później napiszę, no bo w takiej minucie, w czwartej minucie odcinka nie będziemy dawać hashtagów już.
napiszcie,
Napiszcie po prostu, czy na przykład z czego chcecie kolejny odcinek.
no i ten, no i dobijcie te 100 subskrybentów, bo jak,
No jest 99, jak to nagrywamy.
no jest 99.
No, ale chyba nuta jak pojawi się u Filipa, jak to wbijecie, nie? Jak będę u Filipa w domu. Więc Filip będziesz miał zaszczyt.
No u mnie w domu będziemy w sobotę.
No.
No a ja mam taki...
Ja mam takie nietypowe zamówienia.
Ja! Musiałeś to powiedzieć.
<laughs> Ja mam dzisiaj takie nietypowe zamówienia. Wszystko,
Bo
czego tylko dotknę.
dzisiaj dobry. Cały plik, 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 wyciągnął kartę i zarobił pik, pik, pik.
Dobra. Oja! Ale tam... <laughs> Spadł.
Ten Bruno coś się wsłuchiwał, jak ja śpiewam.
Dobra, to ja już wchodzę, bo tu już nie ma nikogo. Dobra, widzowie, ile zostało osób? To jest ważne. Ile odpadło? Co jest? 6 osób zostało! 5!
W normalnej rundce zostało 5 osób, widzowie. To będzie finał, to musi być finał. To jest ogonek!
No śmiech zakopany.
To jest ogonek! Finał. Dobra.
Już minął?
No. W minucie szóstej już jest finał. Kto ma ogonek?
Tak, w tej minucie to wygrasz takie.
Kto ma... Dobra, ja mam ogonek, ja mam ogonek! Muszę go tylko utrzymać. A to będzie łatwe. Dobra, nie ma. No jak on mi zabrał to? Nie, no widzowie, to jest oszustwo.
Nie, to jest ustawione, no kurka wodna.
Ustawione. Ustawka.
Ale nie do ciebie mówię, bo ona to.
Ale to jest, po prostu mówię, że ustawka.
Bruno, i co? Jak ty radzisz?
A! No nie mam ogonka. Ale...
Co?
Nie mam ogonka, ale gonię! Gonię, gonię, gonię. Gonię skurczybyka.
A, bo jest jeden ogonek jest, tak?
No, jest jeden.
Dawaj skurczybyka.
Jak on tak biegnie...
A ile minut, ile sekund albo minut zostało?
A! 45 sekund, dobra. Czekaj, on będzie tak biegał. Nie, dobra, tam już jest. Dobra, odebrali mu ogon. Ja odebrałem! Mam ogon! Mam ogon!
Dawaj.
Lecę.
Dawaj, radę.
Jestem. Jest! 14 sekund! 10, 9, 8, 7, 6.
Dawaj.
Muszę. Tak, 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 tak!
Już tak szybko?
8. minuta odcinka, ja wygrywam.
No po prostu typowy Bruno.
Nie, no nie wierzę.
Jebać to.
<laughs>
Typowy Bruno. 8. minuta odcinka z Fall Guys.
Ej, dobra, ale przyznam się, że tego nie spodziewałem się. Nienawidzę ogonka. <laughs> Ja pierdzie.
No teraz już, no nienawidzisz, no. Teraz nienawidzisz.
No teraz już uwielbiam, teraz już uwielbiam. Ale uwielbiam też Slime Climb, bo dzięki temu też odpadło tyle osób.
Tam odpadło... Było, ej, zobacz. Pierwsza runda było 41 osób, w drugiej rundzie, po drugiej rundzie było już 5 osób.
Melamon.
Ale widzowie, widzicie, że ja jestem... Widzowie, widać, że ja jestem prosem, bo ja byłem tam jako jeden z pierwszych, zakwalifikowałem się w Slime Climb.
Ej, ale weź się na chwilę.
No ale nie, że się chwalę, ale się cieszę, tak? Ja pierdzielę, ogonek. Ja chyba zrobię normalnie piosenkę o ogonie.
No nie. Nie, gram w ogon.
Nie zacz.
Nie, gram w ogon.
Ogonek, ogonek, robię sobie ogonek.
Nie.
Oj tak, tak, ogon obok mnie, ogon, ogon jest, ogon jest.
Ale co, wyrósł ci ogonek i... Bruno, wyrósł ci ogonek i co? Wyciągasz go z dupy?
Jezus Maria, weź. Ty chyba nie ogarniasz, nie? Normalnie.
No ale ten... No to jak robisz sobie ogonek?
O, <laughs> no normalnie. Nie. Biorę od mojego kota.
Ale... O fu.
<laughs> Co? No co no?
Jezu, biedna Zuzka, jeszcze ona.
To nie jest Zuzka, ty kurde.
No ale Zuza to nie ma ogonu?
No ma, ale nie od Zuzy, od kota wezmę.
No ale Zuzka to... Ale Zuzka
Ale koty mogą żyć bez ogonu, a Zuzka już wolę, żeby ona machała tym, mrdała tym ogonkiem.
mrdała. Mrdała jak kamień po roku w
Ja pierdzielę, jaki kamień!
To Robert! Kulak rudak. Ziomek na
Jeden skrót. No co jest? No nie dają mi wejść na to! Jak to działa? O kurde, ty! <laughs> Kurde. Nie tak hehe, bo ledwo się zakwalifikowałem. <laughs>
głowa, ramiona,
Ej, miał być 40.
bo
No dobra, jeszcze tylko się zbagowało. Ej, jest 4 susy są w tej grze razem ze mną. Widzowie. Tutaj moi bracia. To nie są bracia, to są zgapiacze.
Co za zgapiacze jedne. Ej, proszę slime climb. Fajnie będzie, jak znowu odpadną wszystkie osoby. Praktycznie i będzie znowu finał. Ogonek też może być już. <laughs> Slime climb, nie wierzę. Widzowie, chyba powtórka z rozrywki musi być. No chyba, że ja jestem taki wesoły, ja mogę odpaść, nie? Dobra. Muszę się skupić, tak? Bo mimo zawsze kwalifikowałem się w tym slime climb, bo to była moja jedna z ulubionych konkurencji, to muszę się i tak skupić.
O fuj.
Co fuj.
Nieważne. Fuj.
<laughs> Jezus Maria, widzowie, Filip chyba coś tam fujka.
O nie.
Chyba, czy ty shortsy oglądasz?
Tak.
A, dobra. Czyli wiadomo, że ktoś coś tam na shortsach, widzowie. Chyba wiecie, co to shortsy, nie? Nie będę musiał chyba wam tłumaczyć.
<clears throat> Dobre.
Nie! Ale urwał. Dobra, ale urwał, dobrze.
O nie.
Maniek, dobrze, Maniek! Mój sus Maniek daje radę. Maniek, dobrze, Maniek! Ależ Maniek tutaj pociągnął. Czy tutaj pociągnie? Nie no, co za... Nie powiem co na ty. Do niego pasowały dwa określenia na P i na K. I na D. No co? Dobra. Dobra, jest, uff. Dobra, jest. Dobra, i tak ja trzymam tutaj gości. A, chciałem tego zgapiaczu. A! A ty do mety. Dobra, jest. Będę ostatni. Magic.
Ja cię Po prostu
Dobra, zobaczmy, widzowie, ile tym razem zostało osób. Nie no, może, chyba więcej, bo widziałem, że kim więcej tam przechodziło. Dobra, i tak bardzo dużo na początku odpada. No 11! To może być finał i tak. Czy to będzie znowu finał, widzowie? <laughs> Ty, ale to jest slime climb, to ja kocham. Ja kocham. I'm love slime, slime. To jest finał. Drugi finał w prawie 16 minucie odcinka. Nie no, czekam. Zazwyczaj to w 16 minucie odcinka może nawet, czasem nawet nie było finału. A tutaj mamy już drugi finał. Nie wierzę. Nie no, widzowie, to jest po prostu piękne! Ja ogarniam tą konkurencję, tylko nie wiem, w tą stronę. Dobra, w tą. Ja nie mogę się tutaj zagapić za dużo. Też, bo tutaj są lekka kraksa czasem. Może być. Może być czasem lekka kraksa. <laughs> Ten bałwan tak... Nie wiem, jak bałwan się zachował. Jak typowy bałwan.
nie.
Już ktoś odpadł.
Ja już bo w lesie. Zmienię imię na Wiesiek.
Nie no, widzowie, nienawidzę tego heksa gówna.
Wiesiek?
Filip, przypominam ci, że odcinek się nagrywa.
Świetek wiosnę i zmieni mnie na Wiesiek.
Filip, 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 jest odcinek.
Co?
Jest odcinek, przypominam.
No i?
No, no, no.
No ale zmieni mnie na Wiesiek.
Prawa autorskie.
Wiesiek!
R, A, W, A, A, Ł, T, O, R, S, K, I, A.
O kurde. Ała, chyba ktoś tutaj... Chyba ktoś tu kark złamał.
No ale ty chyba jak mówisz ała, to chyba ty sobie złamałaś.
Ała, ale to boli.
Ej, ale nie gadajcie, widzowie, jeśli będzie trzeci raz z rzędu Slime Climb w tej drugiej konkurencji, to nie wiem, nie? <laughs> Wtedy ja powiem, po prostu wtedy, widzowie, Fall Guys będzie łatwiejsze dla mnie, bo Slime Climb dużo osób nie umie, a ja na przykład umiem i Filip, w ogóle Filip, ty kiedyś grałeś Slime Climb?
Co?
Slime Climb, czyli slime goni tam.
Jeszcze raz bym ci nie pytałem.
Czy grałeś kiedyś takie coś, że slime gonił ciebie?
No nie, ale oglądałem na YouTube.
No i właśnie ja to lubię, a nie, a ty myślisz, żebyś se dał radę?
Ja. No, oczywiście, że nie. No tak.
No ale nie wiem, Filip, no bo tak czasem se nie radziłeś w takich konkurencjach.
A weź ty się znasz.
No jakby <laughs> przypomnieć Jump Showdown. W takich konkurencjach, gdzie jest jedno życie, no to <laughs> chyba najlepiej Jump Showdown to ty nie wspominasz. Ej, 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 ej! Gdzie mi tu prawie? Kurde, widzowie, nas, chyba ci ludzie się ulepszyli.
I zmienili na piesie.
Matko boska.
O Jezus. Co to jest?
Widzowie. I jak to oglądacie, to oczywiście zostawcie lajka i suba. I dobra, Filip, teraz możesz hashtag, co tam chciałeś.
Dobra. No właśnie chciałam powiedzieć. Napiszcie w komentarzu hashtag już prawie znaczy hashtag już prawie 100 subskrypcji.
Może po prostu niech napiszą hashtag 100 subskrypcji.
No.
No i to będzie ok.
I też hashtag Bruno oczywiście. Dobra,
To se możesz na swoim kanale, tak? Jak kiedyś założysz. To se możesz na swoim kanale kiedyś założysz.
ale ja nie mam swojego kanału.
No jak będziesz miał, mówię. Jak se założysz.
Bo jest taki problem.
Ale mówię, że jak założysz se.
A wiesz, że ty mówisz, ale to słyszę?
Co?
Kimpembe, Kimpembe, Kimpembe.
To mówiłeś?
Mówiłem Kimpembe.
No ale wcześniej jeszcze.
Wcześniej
Że tam słyszysz coś.
tak jakby zapomniałem.
Że tam coś słyszysz.
Ja sam nie wiem.
Dobra, ej, dobra, ja się zakwalifikuję na spokojnie tutaj. Dobra. Uuu, ale mi się upiekło. Dobra, let's go!
Wiesiek, co? Wiesiek?
<laughs> Chodź tu. Dobra, niech idzie sam.
A Bruno byś zmienił dla widzów imię na Wiesiek?
Nie, bo po co? Jak wbicie 100, jak jutro będzie 100 tysięcy.
Lepiej, a najlepszy.
Dobra, jak będzie jutro 100 tysięcy subskrypcji, to zmieniam imię na Wiesiek.
I zmienić mnie na Wiesiek. Za 22 minuty mam BES. I jest zarąbiście.
Ale, a kto pytał?
Nikt nie musiał.
Nie wierzę. Nie zakwalifikowałem się, bo się bawiłem. Czekajcie, widzowie.
Zmieni mnie na Wiesiek. Mielone, robię sobie mielone, a gdy cię koło mnie, dobre jest, dobre mielone, robię sobie mielone, bo ty tylko koło mnie, dobre jest, dobre,
Widzowie. Widzowie, zaraz przyjdę.
robię sobie lemon. Ale bramka, ojo, Messi, normalnie nie była bramka.
Bo widzowie, będziemy kończyć ten odcinek.
Ile ten odcinek trwa?
23 minuty, no. Wystarczy, tak.
No dobra, to dobra, w dzisiejszym odcinku był... Dobra, powiedz tak.
W dzisiejszym odcinku był z wami
Filip Filipson.
i Bruno Team Roblox. Do następnego odcinka, widzowie!